Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż mój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie. Oto słowo Pańskie. Wiecie dobrze, że staram się was nie zanudzać i nie bombardować ciekawostkami filozoficznymi. Nie? Mimo że mam takie skrzywienie, to raczej wam oszczędzam. Dzisiaj musimy tak troszeczkę. <laughs> No, Rysiu na przykład lubi, Rysiu by chciał, nie? No. Dzisiaj musimy tak troszeczkę, ale dosłownie nie bójcie się, nie? Zanim wybiegniecie z kościoła. To jest bardzo ciekawa Ewangelia, nie? Taka strasznie trudna Ewangelia. Jezus drugi raz zapowiada swoim uczniom, że oto On teraz idzie do Jerozolimy, aby oddać życie, że zostanie zabity, odrzucony. Syn człowieczy musi wiele wycierpieć. Jak to musi wiele wycierpieć? Kto mu nakazał? Kto go do tego zmusił? Kto mu wydał taki rozkaz? Jak źle się zrozumie tę Ewangelię, to rzeczywiście można tworzyć w sobie obraz Boga tyrana. Boga, który jest żądny krwi. Tylko to musi, ma zupełnie inny wydźwięk. Tam jest dokładnie dei. Jest taka jedna dziedzina filozofii. <laughs> Nazywa się deontologia. To właśnie od tego słowa. To jest taka nauka o powinnościach. To jest taka nauka, która mówi o pewnym poruszeniu moralnym, imperatywie, który mnie porusza, uruchamia do czegoś, że chcę być czemuś wierny, że chcę postępować w taki, a nie inny sposób. No to jest właśnie to musi. To jest to musi. Jezusowi nikt i nikt nie narzuca. Nikt mu nie rozkazuje. Nikt od niego tego nie wymaga.
To jest coś, co się dzieje w Nim. To jest coś, co On przeżywa. To jest takie poruszenie, taki imperatyw, takie poczucie, że tak mam uczynić. I to wypływa ze mnie, to się we mnie dzieje. Tak głębokie doświadczenie, tak mocne, tak silne, że akurat mam tak postępować, że mam w tym kierunku iść. Do Jerozolimy, na krzyż. Znaczy, Jezus jest tym wszystkim wolny. Nie, że ktoś mu coś narzuca. Nie. Absolutnie Jego przynaglenie i absolutnie Jego wybór. Dopiero w ten sposób można zrozumieć tę Ewangelię. Bo wiecie, inaczej wymuszając od kogokolwiek przyjęcie krzyża, no, to jak to tak? Znaczy, musisz ją całą czytać w tym nurcie, w takiej powinności, w takim pragnieniu. I teraz, żeby też dobrze rozumieć, nikt normalny, nikt o zdrowych zmysłach nie chce przyjmować krzyża. Nikt się na krzyż nie rzuca. Nikt nie woła, nie ukrzyżujcie mnie, wybierz. Nie. Absolutnie najzdrowszym odruchem normalnym jest krzyża unikać. Absolutnie najzdrowszym odruchem jest zrobić wszystko, żeby na ten krzyż się nie dostać. Wiecie, kiedy tak starałem się, rozgryzałem tą Ewangelię, przyszła mi jedna analogia, która jakoś mi to tłumaczy. Bardzo często porównujemy i mówiąc o krzyżu, odwołujemy się do miłości. I to do tego stopnia, że oto krzyż stał się znakiem najdoskonalszej miłości, najpiękniejszej, najwznioślejszej. I teraz w każdej miłości jest element trudny, jest element bólu, jest element cierpienia. Jest taka przestrzeń, w której człowiek będzie strasznie tęsknił za kochaną osobą i siłą rzeczy będzie doświadczał smutku i braku. Jest taki element, w którym człowiek będzie trwożył się i bał o tą drugą ukochaną osobę. I to tak bardzo, że aż to jego będzie zżerać. Że go to wewnętrznie to może aż wykończyć. Jest taki element, w którym tak będę się bał o zdrowie tej osoby, o jej życie, że ból, który będzie mnie przeszywał, będzie nie do zniesienia, tak okrutny. I teraz, kiedy się wybiera miłość, to wybiera się to, co piękne, to, co dobre, to, co wzniosłe.
Ale nie da się tego przeżywać bez tego bólu, bez tego cierpienia, tęsknoty, bez tego strachu o drugą osobę. Nikt lęku, strachu ani bólu nie wybiera, ale to jest tą miłością tak bardzo związane. To jest tak mocno tą miłością, z miłością powiązane, przeniknięte. No nie da się tego rozdzielić. No tak samo z krzyżem. Znaczy, wybierając Bożą miłość, idąc tak radykalnie za Jezusem, nie da się nie doświadczać też bólu, cierpienia, tęsknoty. Nie da się nie doświadczać uwierania tego krzyża. Nie da się nie doświadczać jego ciężaru. Nikt z nas jednak nie wybiera cierpienia samego przez się. Cierpienie nie jest istotą, cierpienie nie jest celem. Ale nie ma prawdziwej miłości bez tego elementu cierpienia. Nie ma prawdziwej miłości bez krzyża. Można tworzyć w sobie na siłę obraz tkliwy, pastelowy, ale on nigdy nie będzie prawdziwy. Prawdziwa miłość niesie ze sobą krzyż. I tylko wtedy jest ona w pełni, kiedy przyjmuje to całe. I tylko wtedy jestem uczniem Jezusa naprawdę, kiedy przyjmuję to całe. Jego dobroć, Jego miłość, Jego bliskość i Jego krzyż. Amen.